Nie linkajcie się. To ino jo. Chopki i dziołszki, paniczki i panoczki. Postanowił, iże cołki tyn film zrobia po śląsku. Roz. Wejżdża, jeśli poradza jeszcze w ogóle coś godać po naszymu. Dwa. Tematyka jest tako, iże nie pasuje do tego, żebych godał po polsku. Myślę, że jeśli ktoś z was jest Ślązokiem, a śledzi trochę internet, to pewnikiem zwrócili żeście jakaś uwaga na taki, powiedziałbym, pewnego rodzaju fenomen. A jest to taki fenomen, iże nasza śląsko godka zdowa się do Poloków, żeby nie było, nie godą w tym momencie słowa Poloki jako coś negatywnego. Ino mam na myśli ludzi, którzy nie są Ślązokami. No to jest taka sytuacja, iże nasza godka Poloków moc bawi. No i pewnikiem kiedyś trafiliście kaś we internecie na takie hasło śmieszne śląskie słowa. Zabawne śląskie słowa. No bo śląsko godka do Poloków jest tak śmieszno i tak ucieszno, że bezmaś no nie poradzą wytrzymać. Bez mała jest to przykład choby z godką czeską. No toż wiadomo, że królik po czesku to jest polny popierdalac, a paryzol po czesku to jest szmaticka na patycku. A wewiórka to jest drzewny kocur. Ho, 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 ho. No a w tym czas okazuje się, iże wewiórka po czesku to jest wewerka, a królik to jest kralik. No i teraz podany przykład jest właśnie z godką śląską. No bo jak, no bo kej Ślązok go do hasiok albo żyć, no to to jest tak ucieszne, to, to tego nie poradza wytrzymać. Och, ci Ślązacy i ta śląska gwara, jaka ona jest zabawna. Całkiem szczęście ci wszyscy nasi ojcowie i te wszystkie Ślązoki bez te wszystkie stolecia o tym nie wiedzieli, bo kejby wiedzieli, to by im gańba było godać i nie mogliby godać ze sobą. To ja teraz przed was, jako ten super śmieszny Ślązok, powiem wam, jakie śmieszą mnie polskie słowa. No i sam się muszę przyznać, iże miał z tym pewno trudność, no bo u mnie w doma jednak godało się raczej po polsku. W sumie to ja długo myślał, iże godało się w sumie ino po polsku, ale potem, kiedy się zetknął z Polokami, no to wnet się okazało, i że ta polsko godka, która żech wyniósł z doma, no to ona nie ma aż tako polsko, bo w niej jest moc konstrukcji, słownictwa i ausdruków takich richtig śląskich. I takie coś jak śmieszne do kogoś polskie słówka, pewnikiem byłoby prościej skozać komuś, w to od małego godą ino po śląsku. I potem dopiero kiedyś po latach miał styczność z polską godką. Ale pomedykował trochę i znodrzech przynajmniej pięć takich słówek, które mi przyszły do głowy. Pierwsza rzecz. Bułczanka. Jak się to normalnie godo po naszymu, Żymlok. Żymlok to je coś takigo, choby krupniok, ino że zamiast krupōw mŏ żymła. Czyli po naszymu je to krupniok i je to żymlok, a po polsku je to kaszanka i bułczanka. Musza pedzieć, iże kejch piyrszy rŏz usłyszoł słowo bułczanka, no że posłuchejcie, jaki to mŏ klang. Buł, bułczanka. <laughs> To je piykne. <laughs> W ôgōle to musza pedzieć, iże z tym jakby wyrobym e, garmażeryjnym, abo jak to inaczyj pedzieć, trefiōłch sie głōwnie na Gōrnym Ślōnsku. Krupnioka mŏcie wszyndy, mŏcie go na Gōrnym Ślōnsku, mŏcie go tyż poza granicami Gōrnego Ślōnska, jak sie to u nŏs gŏdŏ, w Polsce. I to niy ma żŏdyn separatizmus. A właśnie z żymlokiym, e, czyli bułczankōm, żech sie trefiōł głōwnie sam na Ślōnsku. I terŏzki niy wiym, dejcie mi znać. Znŏcie w ôgōle, eźli żeście sōm niy z Gōrnego Ślōnska, ino kajś tam z Polski, to znŏcie coś takigo jak bułczanka abo żymlok? Terŏzki drugŏ rzecz. Judasz. I to nie, i to nie ma, nie ô to sie rozłazi, że jŏ sie terŏzki robia za teologa i robia jakeś skōmplikowane nawiōnzanie do Biblije. Ino rozłazi mi sie ô to, na co my, Ślōnzŏki, gŏdōmy kuklok. I to je takŏ rzecz, że chociŏż w dōma gŏdało sie raczyj głōwnie po polsku, to bez jakeś ôsiymdziesiōnt pięć procent abo i wiyncyj mojigo żywobyciŏ znoł żech ino słowo kuklok. No bo to do mie było logiczne, że kej chca ôbejrzeć, fto stoi po drugij strōnie ôd dźwiyrzy, to musza kuknōńć do kukloka. Kukōm do kukloka i widza, fto tam stoi. No a kuklok to je nic inkszego, ino taki mały przirzōnd, takŏ dziurka ze szkiełkym, kerõ mŏcie w dźwiyrzach i bez ta dziurka kukocie, fto tam je. I dopiyro jak mi było, niy wiym, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy lata, to żech sie dowiedzioł, iże ludzie na to gŏdajōm Judasz. I jŏ terŏzki, jŏ niy wiym, jŏ zgupioł. No to sie tak gŏdŏ, że co, co, że ôn go przedoł, choby tyn Judasz Pana Jezusa za te, te ône strzybne monety. No i jŏ wiym, że to sie rozchodzi ô to, iże tak jakby to przedŏwŏ, fto tam je po drugij strōnie. Ale to jakoś tak, to mi sie jakoś tak kojarzi, niy wiym, negatywnie. Chyba dali byda gŏdoł kuklok. A i kej gŏdōm po polsku. I że, no a i wiym, i że tyż prawdopodobnie sie gŏdŏ na to wizjer. No, to już mŏ jakiś syns, bo wizyjŏ, widza. No, no ale przyznejcie mi, że mōm recht, że kuklok to je fajne słowo i zaprŏszōm je jakoś tak wkludzić do swojigo dziynnego dykcjōnŏrza. Trzeciŏ rzecz. Kiełba. Kiełba, czyli po naszymu wuszt. No bo po ślōnsku na kiełbasa gŏdŏ sie, nojbardzij popularne ôkreślynie to je wuszt, chociŏż wusztōw mōmy rozmajte zorty, bo mōmy łoplerki, mōmy winerki, mōmy knobloszki, mōmy francki, ale co żech sie dowiedzioł ôd mojigo zŏcnego sōmsiada Grzegorza Kulika, iże je tyż starszo forma, czyli kiełbasa. Tak na marginesie godoł mōj dziadek świyntej pamiyńci, a jo ani niy wiedzioł, iże kiełbasa to je po ślōnsku, bo jo znoł ino te ślōnske słowo wuszt. No moga pedzieć, iże jak godōm po polsku, to znōm polske słowo kiełbasa, ale niy słyszoł żech żodnego wczaśnij godać kiełba. U mie w gowie, kej jo słysza kiełba, to mie sie to kojarzi jakoś tak, jakieś, mie sie to w ôgōle niy kojarzi z wusztym ani z kiełbasōm. Mie sie to kojarzi jakoś kie, kiełki, jakiś kieł. Godocie kiełba, przestōńcie, godejcie wuszt. Niy wiym, no, kej jo ida na grilla, to jo bych woloł jednak wuszt abo kiełbasa, ale kiełba? No i ze zymftym, a niy z musztardōm, bo wiadōmo, że lepsze. Sztworto rzecz. Kocopoły. Jak piyrszy roz żech to usłyszoł, toch myśloł, że to je jakoś po ukraińsku abo po rusku. No mo to taki troszka klang, taki bardzij ôrientalny, taki wschodni. Kocopoły. Wania, иди вперёд, kocopoły. Jo te słowo piyrszy roz usłyszoł możno ze trzi lata nazod, maks. I wpierw tak bōł dość, no, co, co to je? To sōm take, jakby to po naszymu, po ślōnsku pedzieć, fleki, abo krōmy, abo alajny. My mōmy mocka fajnych ôkreślyń na to. Czyli jak sie godo po polsku, co ty mówisz za kocopoły, to tak choby my pedzieli po ślōnsku moc potocznie, fajnie dupisz fleki, abo fajnie dupcysz krōmy. Czyli że sie po prostu gupie godo, niyprowda, fanzoli sie jakeś bery i bojki. We mojim dykcjōnorzu sie niy znojdzie. No i ôstatnio rzecz to je take słówko, kere maluje na mojej gymbie uśmiech, bo fajny, mo taki fajny, pozytywny klang. Pampuchy abo pampuch. To mu takie, to je takie dźwiynczne, to idzie sie tak fajnie pedzieć. Chobych tak strzeloł z pistoli. Pampuch! Ôczywiście pampuchy to sōm po naszymu buchty. Ô tym żech już kryńciōł ôsobny ôdcinek na YouTubie, bo ta rzecz, tako dużo kluska na parze, mo tela roztōmajtych mian we roztōmajtych y, miejscach w Polsce, żeby się wam to w głowie nie pomieściło. A u nas na Górnym Śląsku się na to godo po prostu buchty, a bez przykład zaś we Wielkopolsce na to godają pyzy. A zaś kaj indziej pyzy to są... Nie będę o tym godał, to nie jest ten temat. Jakby tego nie mianować, to buchty albo pampuchy są maszketne. Z fajną zołzą, z mięskiem, z jogurcikiem. Mm. Schmeckt gut. No i to chyba będzie tyle z takich polskich słówek, kere, jakie one są śmieszne, <laughs> ja tego nie mogę wytrzymać, jak te Poloki śmiesznie godają. <laughs> Zaro ze śmiechu chyba mi ozerwie pysk. Jeśli są tam jakieś rdzenne Ślązoki, które w doma godali ino po śląsku, to dajcie mi znać, jeśli macie jakieś takie słówka polskie, które was tak bawią, jak nasza śląsko godka raduje i bawi go...
Tych, tych łonych. Ale niy ino, żeby niy było, że sam wkludzōm jakeś cenzusy, pierōnie, narodowościowe. Możno żeście sōm z Polski, możno żeście sōm natywnymi używoczami gŏdki polskij, a tyż mŏcie jakeś take słōwka, słowa polske, kere sōm do wŏs śmieszne. Tōż dejcie mi sam na dole we sekcyji kōmyntorzy znać, jake to sōm. A eli radzi żeście ôbejrzeli tyn mōj krōtki filmik, to ôstawcie mi tam jakoś ôcyna. A eli niy radzi żeście ôbejrzeli, to ôstŏwcie tako. Chociŏż bardzij bych woloł tak, ale niy byda wŏs zmuszoł. No i mōm nadzieja, że ôkŏzało sie, że Niklaus poradzi coś jeszcze trocha gŏdać po ślōnsku. Tōż trzimejcie sie i niy dejcie sie. Pyrsk.